Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy. Pozwolę odnieść się tutaj do wypowiedzi moich przedmówców. Mam dwadzieścia siedem lat, jestem matką dwójki dzieci. Świadomie zdecydowa- Świadomie zdecydowałam się na wczesne macierzyństwo, po cichu licząc, że uda mi się przechytrzyć potencjalnego pracodawcę i będę na wygranej pozycji. Realia jednak okazały się być zupełnie inne. W trakcie studiów zdobyłam praktykę. Małą, bo małą, ale praktykę w zawodzie posiadałam. Więc cóż można tak naprawdę chcieć innego? Cóż więcej? Nie ucieknę na urlop macierzyński, nie ucieknę na urlop wychowawczy, ponieważ te jakby dwie kwestie, te dwa tematy mam już uregulowane. Praktykę małą, ale posiadam. Jestem idealną kandydatką do tego, by objąć pracę, tą wymarzoną, tą wyśnioną. Ale uwaga, realia okazują się być zupełnie inne. Mając dwadzieścia siedem lat, jestem już za stara. Młoda, ale jednak stara. Jaki jest zatem odpowiedni wiek dla nas, dla ludzi młodych, abyśmy mogli podejmować pracę? Ile wynosi ten młody wiek? Jest i druga strona medalu. Często w trakcie studiów udaje nam się zdobyć tą wymarzoną pracę. Super, wymarzona, wyśniona. Jesteśmy zadowoleni, czujemy się spełnieni zawodowo. W związku z tym decyzję o macierzyństwie odwlekamy w czasie. Z jakiej przyczyny? Z takiej, że obawiamy się utraty tej pracy i często gęsto ta myśl o tym macierzyństwie, o tym rodzicielstwie od, odwleka się w czasie. Są i tacy, którzy z tego właśnie powodu, z tego strachu przed utratą pracy, tych rodzin nie zakładają w ogóle. Odsetek urodzeń maleje, a co za tym idzie, powstaje niż demograficzny. Często jest też tak, że pracodawca bez skrupułów, rekrutując kobietę, zadaje pytanie, czy w najbliższym czasie planuje pani założenie albo powiększenie rodziny? Proszę Państwa, dla mnie to jest, to jest nieludzkie, tak nie powinno być. Wtedy, w zależności od naszej odpowiedzi, tę pracę albo otrzymamy, albo też nie. Często jest też tak, o czym wspomnieli tu moi przedmówcy, że w poszukiwaniu pracy migrujemy. Część z Was być może posiada małżon-, małżonków za granicą, część tak jak ja, pracujących w innym mieście, przyjeżdżających do domu, do rodziny tylko na weekend. Czy tak ma wyglądać życie młodych małżeństw? Razem, ale jednak osobno? Nie pozostaje nam zatem nic innego, jak walczyć o nasze wspólne dobro. Razem, jako Solidarna Polska, walczmy o godną przyszłość dla młodych. Dziękuję.